Sam jesteś degenerat, a jestem. Nie powiem, że nie. I się, i się tego nie wstydzę. O, to jest najważniejsze. Dobra. Let's go. Jeden. Aha. Dobra, cyk. Dobra, good luck, have fun. Lecimy. Kick it S to easy us to bring your uh, you have an invoice. Nice, I love it. Ile on ma? dziewięćset dziewiętnaście. Wait. A, co jest? Uciekł mi już. Ramka gamba? Ramkę już sobie zmienimy na niebieską, będziemy grać niebieskim. A becika pewnie zrobimy z czasem, widzu, także bądź spokojny. Dobra. Tak, pytania, o co tu chodzi? Nie punkciory? Nie ma. Nie ma, pokradli punkty, widzu. Okradli ci starego, widzisz? Małpy. Raba, rabaciarskie małpy mnie rozkradły. <clears throat> Punktów nie chcą oddawać, no. Dobra, co tutaj mamy na start? O, Aislinn. Aislinn na uszatego. No to chyba Aislinn lepsza, nie? Wydaje mi się, że sporo lepsza nawet bym powiedział, no. Dobra, gamba ruszyła, Pasia już tam odpaliła maszyny. Dobra, dziękuję bardzo. Dobra, chłop zresował, no to Aislinn nie zagramy, ale mamy resa, więc w teorii możemy sobie lepszą parę dobrać, no. Da jedynki, no da, ale gdzieś tam jeszcze... Uuu, Sandro. Na Lunę. Hmm. Dobra, czy ja gram Sandro na Lunę? Luna la Luna. Tam jest jakiś scroll. Jest zombie. Kurczę, w sensie, o ziemia, to już ta ziemia troszkę mnie przekonuje, żeby zagrać. Hmm, <clears throat> jak pudel w kagańcu. No nie wiem, jedynki? A mam kebaba przy wyjściu, widzu. Nie wiem, czy jedynki, jedynki? Powiem tak, podziemia są trochę chujowe, no. Kurwa, podziemia są trochę chujowe. No bo co, Luna, Tytan, tego, trup. Ajajaj, <laughs> ajajaj. Resować? Dobra, sprawdzę kebaba, ale rysuję, dobra? Jedynki, but let me check. Nie no, te, te, te podziemia są chujowe, szczerze. Podziemia są chujowe strasznie. W sensie many zebrałem, okej, dostaję ziemię, ale ziemia na nekromancie zazwyczaj nie jest ciężka, to jest raz. No ale patrz, tutaj mam kamień, tu mam scrolla, tu mam studnię, tu mam manę, tu mam... Nie no, tak muszę całe podziemia obiec, żeby to miało jakiś kurde sens, no trochę ciężko, no. Dosłownie całe. Ghost Dragon w kepsie, zaraz sprawdzimy kebaba, zaraz zobaczymy, czy będę żałował. Tylko niech Dulfi puści turę. <clears throat> Siema Kedzior, witam.
Dobra, maksymalnie T siedem będzie. Maksik. Wczoraj Gnol, wczoraj Lizard, dzisiaj Dupek. No to nie fajnie, no nie fajnie. Nie, mi kebaby nie oddają, no raz na ruski rok, dosłownie raz na ruski rok. Nawet jakaś głupia T szóstka, żeby pomogła mi dual vampa zrobić czy coś, nie? Oho, Saruk na... Oh my god, na Korksa, aha. Aha, no to masz babo placek. Na, na specjalistę z owki będę się bił, który będzie grał Haspidy. No, przecież te Haspidy to mi łeb urwą. Ale czekaj, nie mam many w podziemiach? Kurwa mam. Ajajaj. E, nie, kaczki z rana, no gdzie? Dopiero wstałem, no. Dopiero, żebym śniadanko zjadł tak samo, no. W jakimś momencie sobie odpuścimy. Uwaga, widzu. A to jest zwykła wersja, ktoś spierdolił. A, to jest zwykła wersja, ktoś spierdolił. X D D Walk. Te, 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 te. O nie, ty, jednak zbliżają się, czym się wydaje. Jednak się zbliżają chyba. Teraz chyba głośniej delikatnie jest, co, czy nie? Te, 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 ta, zbliżają się. Kaczuchy. Mm, te, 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 te. A coraz głośniej są akurat, no. Te, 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 te. No te podziemia to bym powiedział takie dwa na dziesięć są, no. Techniczny nie ma kebaba? Techniczny w takim razie. Protest. A to widzisz, nie, jakoś, jakąś dziwną wersję żeś widzu chyba dodał. Jakąś dziwną wersję dodałeś. Bo to, to nie jest taki uszojeb, jak powinien być chyba. Ta, jakąś inną wersję żeś dodał widzu. Dobra, cyk. Poprawną, poprawną trzeba dodawać, no. Oddaj Matgie, już końcóweczka była. Dobra, cyk. Dobra, lecimy, lecimy. Kryminalista? Dawaj Michasia. Ty, konsę mam na biomie, o! A to ta, ta konsa to mi pomoże tak średnio, nie? Chociaż sobie dobro, dobrać gołębie i zrobić tą konsę jak najszybciej w sumie, teraz tak sobie myślę, nie? Tururu, tururururu. Mhm. Zadzwoniłem w środku lata.
Choć minęły już dwa lata. Pięknie widzu, piękny wybór. Gratuluję, gratuluję wyboru. Piękna muzyka w eserku. Kto taki piękny, bo chyba, chyba go trzeba zmodować. Kto to, kto to dodał? Jak on chyba mod nowy tego kanału. Dobra, cyk. Zawsze z tobą chciałbym być. Dobra, cyk. Tarambowski, aha. To jednak wycofuję się. Skłamałem. Dobra, cyk. Dobra, cyk. O! Odjebał gołąb. Pięknie. Zawsze z tobą chciałbym być. Byłem nawet, pamiętam, jak byłem z rodzicami nad morzem. Gdzie to było? Białogóra. Białogóra. To nawet polazłem na plażę, na karaoke i śpiewałem z Robinem. Ich troje właśnie. I dostaliśmy za piękny występ po lizaku dostaliśmy, pamiętam. Oj tak, tak. mister Flibion, dziękuję za zgiftowanego suba dla mister Fiziego. Witam mister Fizi. Dobra, cyk. Stawiać z tobą babki z piasku. Mm-hmm. Dobra, cyk, cyk. Cyk, cyk. Lizaku po takim zwykłym lizaku, no. W ogóle tego. A, czekaj, ja mogę tam dobiec chyba, czy nie? Mogę tam dobiec? Chyba mogę. Nie, <laughs> nie dobiegam. Nie dobiegam. Ty, w ogóle teraz też, nie? Kiedyś się chodziło do fryzjera. Kiedyś się chodziło do fryzjera, jak się, nie, obciął właśnie za mało lata, to jeszcze się lizaka dostawało, a teraz kurwa nie dostajesz lizaka matki. Gdzie moje lizaki są? Dobra, cyk. Cyk. Hop. Hop. Co? No jo. Tylko młodszym się lizaki daje? Ja na przykład jak mnie mama, jak byłem mały, brała mnie do fryzjera, to dostawałem lizaka. A teraz kurwa nie dostaję matki. Dobra, cyk. Mm-hmm. Dobra, jedziemy. Siema, Dżemor, dzień dobry. Emerytom nie dają? Jak to? Co on tu ma? Homie, homie. Okej, ale ma tutaj puszkę z sybyczą. Ja muszę regnąć manę, nie? Czekaj, czy ja mogę to jeszcze zrobić? Mogę, czy nie mogę? Mogę to jeszcze zrobić? Nie zrobię, bo nie regnę many. Dobra, whatever.
Dobra, ciach, ciach. A niby coś tego gołębia jest. Regujemy manę, town hall. W sumie jakbym dobił ekspert ziemię, to mogę te pięć gołębi stąd zabrać. Może szybko by się konsa zrobiło. Jakby się szybko konsa zrobiło, to cycki będzie mi się łatwo robiło. W sumie. Tu mam jakąś czapkę, tu mam Besia. Siema Besiu. Bo żeby było co golić? <laughs> O ty, o ty małpo. Teraz też jest co golić. Też widzisz, że mam pełno włosów na łbie. Siema panie Iszmonie, siema panie Loku. Cztery lata? Nie trzy lata, panie Loku, tylko cztery. Napisałeś, że trzy. Dziś sama wygrany czy klasyczek weekend traci, co w najbliższej przyszłości dla wiernych widzów? No zobaczymy co, ale panie Loku, dziękuję za cztery latka subika, witam serdecznie. No i zobaczymy co tam w przyszłości, no. Dobra, czekaj, gdzie idziemy? No mamy dwanaście gołębi. A w teorii mogę to zrobić, ale bym chciał to zrobić z tą puszką na pewno. O... Czy ja robię te mućki? Ty, czy ja te mućki zrobię, czy one mi głowę rozwalą? Chyba zrobię, co? Vortexu nie ma. No nie wiem. No nie wiem, go chyba, nie? Nie robisz? Jak nie robię? Nie no, chyba zrobię. Ściągnę kontrę, bless. Ściągnę kontrę, bless, chyba że robimy... Chyba że robimy najpierw te golemy. Dawaj te golemy najpierw. O, o. O, o, to są sroki. O, o. O, o. Trochę za dużo tego. Aha. No będzie ciężko. Będzie ciężko. Ty, to wszystko leci do mnie. Od Kulmen. O, o. Ty, jakuję chyba des. Uuu, czy to dużo daje? Ta, chuja to daje przecież. Hmm. Róbmy tak. Zróbmy tak. No tu bym dostał w cymbał wtedy. Albo nie, ty! Jazda! Ale pro! Jasny gwizdyk. Uch. Dobra, więcej many nie mogę zużyć. Szczerze. Teraz w dół.
Aha. Dobra, teraz je trzeba splitnąć. Oh yeah, skip. Blesa mogę dać. To tą ósemkę. Ale pograne widzu. O matko boska. Niby trup, a zmartwychwstał, ty. Uuu. Dobra, let's go, let's go. Jedziemy, jedziemy. Mamy tu, mam gildię? Nie mam tu gildię, okej. Okej, okej. I like it, I like it. Zdecydowanie. Dobrze, dobrze, no. Dawaj mnie to, dawaj mnie to. Dawaj mnie to. Ty, no i teraz to ja, to ja pałamucę wszystko i wszystkich tutaj. Hmm. A wydaje mi się, że pójdę tu po prostu z buta, bo jestem odciążony. Ty, a to mogą być kolejne sroki? Ty, a to nie mogą być kolejne sroki? Ja, makuc. Ryry? Czemu ryry? No nie! No ja takie rzeczy robię, żeby mi chłop klepnął, no. No nie, why? Why? Nothing to do, I just did dwanaście tego, fifteen thunder, thunder box with dwanaście rocks. O, a, jasny gwizdek. Jasny gwizdek, no.